Na początek chciałbym nadmienić, że na temat plakatów filmowych wypowiadało się już wiele osób i większość zna się na tym bardziej niż ja. Ale jako że zwykle nie bardzo się wyróżniam, postanowiłem też zrobić o tym materiał. Może tego nie wiecie, ale bardzo lubię filmy. Tak dość bardzo, bardzo. Fascynuje mnie wszystko, co z nimi związane, czyli aktorzy, reżyserzy, scenarzyści, kamerzyści, kostiumy, zwiastuny, efekty specjalne, nagrody, plakaty. No właśnie. Właśnie o plakatach chciałbym porozmawiać w tym filmie. W końcu plakat to pierwsze, co zobaczysz w kinie przed seansem. Przed erą zwiastunów i internetu najczęściej zachęcano ludzi reklamą czegoś nie z tej ziemi, jak na przykład plakat Obcego, ósmego pasażera Nostromo. Czy The Thing Johna Carpentera. Dlaczego więc, kiedy żyjemy w XXI wieku, a plakaty wyglądają tak? Kiedyś plakaty były oryginalne, pomysłowe, prezentujące się ciekawie i służyły jako świetna reklama filmu. Teraz na większość z nich nie da się patrzeć. Czemu tak jest? Krótka odpowiedź jest taka: taniej jest zrobić plakat na ostatnie 5 minut przed wydaniem filmu. Hej Jimbo! Przygotuj mi plakat do naszego nowego filmu na jutro. Użyj jakiegoś painta czy coś tam i dam ci 5 dolców. Jest tak, albowiem większość budżetu jest wydawane na cały film, więc mało osób obchodzi, czy plakat wygląda koszmarnie. Ludzie i tak na to pójdą, skoro gra w tym wklei kogoś sławnego. Dłuższa odpowiedź wymaga trochę więcej ode mnie. Trzymajcie się, albowiem zacznę gadać o kolorach. Jak zapewne już wiecie, różne kolory odpowiadają też naszym emocjom. Tym, jak powinniśmy się czuć, patrząc na coś. Kiedy malarz używa takich kolorów jak czerwień, pomarańcz i żółć, możemy wyczuć tutaj dzikość czy wściekłość. To samo tyczy się plakatów. Spójrzcie tutaj na plakat do najnowszego Mad Maxa, który jest idealnym pokazem tego, czego możemy się w tym filmie spodziewać. Mamy dwóch głównych bohaterów na pustyni. Cały plakat jest żółto-niebieski, co sprowadza się do wypełniających się kolorów. Są to na przykład czerwony i zielony, żółty i fioletowy oraz niebieski i pomarańczowy, rzecz jasna. O ile czerwony i zielony dobrze prezentuje się w filmach świątecznych, pomarańczowy i niebieski pasuje praktycznie do wszystkiego. Do czego więc zmierzam? Większość plakatów trzyma się pewnego schematu. Mamy dwóch głównych bohaterów, którzy są blisko siebie, zwykle na białym tle. Jest to powtarzalne do bólu, ale my dzięki temu wiemy, że jest to komedia lub komedia romantyczna.
Takich plakatów jest cała masa. Jeżeli plakat natomiast jest cały w niebieskich, purpurowych barwach, to znaczy, że mamy do czynienia z poważnym thrillerem akcji albo filmem Christophera Nolana, mimo iż uwielbiam jego filmy. Plakaty w dzisiejszych czasach czynią nam, widzom, bardziej za informację, o której zapomnimy po zobaczeniu filmu. Chociaż możliwe jest, że znajdą się takie perełki jak na przykład plakat The Lobster, czyli jednego z moich ulubionych filmów wszechczasów, czy choćby plakaty robione przez fanów. Zwłaszcza te minimalistyczne, które z jakiegoś powodu przemawiają do mnie bardziej niż właściwy filmowy plakat. Spójrzmy jeszcze raz na plakat do Spider-Mana Homecoming i choć kocham ten film, jego plakat wygląda, jakby ktoś wyżył się na nim, jakiś powiedzmy student ASP, a potem centralnie z niego jadł pizzę czy robił gorsze rzeczy. Jednakże jeśli nie spojrzymy na ten plakat z punktu widzenia normalnego człowieka, ale szychy z wytwórni filmowej, zobaczymy, ile możemy się dowiedzieć. Otóż od samej góry plakatu widzimy, że jest to kolejny film o Spider-Manie. Jednakże towarzyszy mu tym razem Iron Man. Symbolizować może to, że jeden z nich może być młodszym uczniem, a drugi mentorem, lub po prostu mają wspólny cel. Na dole przy samym tytule widzimy kliszowy look na Nowy Jork, czyli dowiadujemy się, gdzie akcja ma miejsce. Widzimy też naszego plaszaka przelatującego nad miastem. Jeżeli zwrócimy znowu nasz wzrok ku górze, zobaczymy naszych bohaterów drugoplanowych. Mamy love interest głównego bohatera, widzimy antagonistę z groźnym wyrazem twarzy. Jest to kolejny przykład tego, jak plakaty są wykorzystywane, aby zwrócić twoją uwagę. Ale nie w dobry sposób. Takie latające głowy na plakacie też są używane już od dziesięcioleci. Co jest także bardzo bolesne dla oczu, ale sprzedaje film. Ale jak sprzedać film, kiedy twój film jest małą indie popierdówką, na którą wydałeś całą kasę na kanapkę ze stołówki? Niech będzie cały żółty. Dlaczego? Żółty łatwo trafia do oczu. Użycie tego koloru w plakatach filmowych można już wyśledzić do lat 50., gdzie też był używany w filmach niezależnych. Prawda jest taka, że mógłbym powiedzieć znacznie więcej, na przykład o użyciu kolorów w filmach akcji, pokazywać dalej przykłady pomarańczowo-niebieskich plakatów, czy gadać po prostu o koszmarnych plakatach filmowych. Najlepsze jest to, że to nie tylko plakaty filmowe ucierpiały. Można też spojrzeć na pudełka do gier, ale o nich może kiedy indziej. Kończąc ten film, chcę wam powiedzieć tylko to, że w dzisiejszych czasach piękno nie ma znaczenia, skoro lepszym sposobem na zwrócenie uwagi nie jest wymyślenie czegoś oryginalnego i pięknego, ale skopiowanie starego i wklejenie jakichś super sławnych aktorów, bo ludzi w końcu tylko to obchodzi.
Tak więc zostawiam Was z taką nieco smutną nutą. Pamiętajcie, art is dead, the best movie poster is still Vertigo and we live in a matrix. Ja nazywam się RaZoR, a to był Martwy Kanał.